Bracia i siostry, Bóg jest jeden i jedyny, a jednak współistnieją w nim trzy równe i odrębne osoby. Bóg Ojciec, Stwórca nieba i ziemi, Jezus Chrystus, Jego Syn, Zbawiciel świata i Duch Święty, posłany przez Boga Ojca w imię Chrystusa. Boże i Stwórco wszystkiego, co żyje, niech dnie i noce naszego istnienia niosą Ci chwałę, wyznają i wielbią w jedynej Trójcy. Błogosławiona niech będzie Święta Trójca i nierozdzielna jedność. Błogosławiona niech będzie Święta Trójca, błogosławiona niech będzie. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Kochani, módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jezu Chryste, Ty wezwałeś mnie, abym szedł za Tobą drogą do Ojca. Bądź moim światłem, które mnie oświeca. Bądź moim mistrzem, którego słucham i za którym idę. Wyryj głęboko w moim sercu słowo Twoje. Napełnij mnie Twoim życiem, abym uwielbiał Ojca i służył braciom tak, jak Ty nakazałeś. Wybaw mnie od grzechu, daj mi ducha Twego i dozwól, aby obietnica Twoja wypełniła się we mnie. Chcę żyć przez Ciebie, z Tobą i w Tobie, w miłości Ducha Świętego ku chwale Ojca. Drogi Jezu, proszę Cię, abyś wszczepił w moje serce najżywsze uczucia wiary, nadziei i miłości oraz prawdziwą skruchę za moje grzechy i silną wolę poprawy.
Panie Jezu, jesteś jedyną drogą, dzięki której mogę żyć. Jesteś drogą, prawdą i życiem. Panie Jezu, niech Tobie z Ojcem i Duchem na zawsze będzie podzięka za obietnicę Królestwa, gdzie nas pokojem obdarzysz. Amen. Panie Boże, Ojcze Wszechmogący, udziel nam światła Ducha Świętego. Broń nas, korzących się przed Twoim majestatem, od wszelkich niebezpieczeństw, abyśmy z radością Ciebie chwalili przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Duchu Święty, Duchu Boży, Tobie poświęcam rozum mój, serce moje, wolę moją i całego siebie w życiu doczesnym i wiecznym. Duchu Święty, Duchu Boży, Duchu Święty, Duchu Boży, Tobie poświęcam rozum mój, serce moje, wolę moją. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, pozostań z nami. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Niech serce moje zawsze pała miłością Boga i bliźniego, a wola moja zawsze z wolą Boga zgadza się, aby całe moje życie było wiernym naśladowaniem życia i cnót Pana naszego i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, któremu z Bogiem Ojcem i z Tobą, Jezu, i Duchem Świętym niech będzie zawsze cześć i chwała.
Niech serce moje zawsze pała miłością Boga i bliźniego. Niech serce moje zawsze pała miłością Boga i bliźniego. Bracia i siostry, Bóg wybrał niedzielę, aby wskrzesić naszego Pana. Niech wszystkie błogosławieństwa i marzenia w Twoim życiu odrodzą się dzisiaj. Amen.